Cześć. Tak jak zostało powiedziane, nazywam się Jacek Kłosiński i chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o tym, dlaczego uważam, że oko to jest najpotężniejsze narzędzie marketingowe, a przy okazji mam nadzieję, że uda mi się te wasze oczy na kilka spraw otworzyć. I tak sobie pomyślałem, że niedługo zbliża się Halloween, ulubione święto wszystkich fanów Ameryki, więc proponuję, żebyśmy spróbowali zacząć trochę od czarów i magii. I ja mam tutaj 6 kart i za chwilę je odkryję i chciałbym, żebyście po tym, jak je odkryję, wybrali sobie jedną, zapamiętali ją, bo ja sprawię, że ta karta zniknie, dobra? Ale tę kartę odkryję na krótko, więc szybko wybierzcie jedną, szybko ją zapamiętajcie, ok? 3, 4. Ok, dobra. Czyja karta zniknęła? Okej, ja lubię bardzo tę sztuczkę, pokazywałem ją już wiele razy i za każdym razem kilkanaście, kilkadziesiąt procent osób podnosi rękę i mówi, że ich karta zniknęła i część z tych osób nawet nie wie dlaczego i jak to się stało. I oczywiście wiele osób się domyśla, ale wiele osób udaje mi się oszukać. I jak tutaj wszyscy siedzimy i wszyscy jesteśmy marketerami, zajmujemy się marketingiem, no to przyznacie, że nawet kilkadziesiąt procent podniesionych rąk, czyli wysoki współczynnik konwersji, jest całkiem niezłym wynikiem, tym bardziej, że ta sztuczka jest banalnie prosta, bo w drugim etapie po prostu pokazuję inne karty niż w tym pierwszym, ale one są tak podobne do tego etapu pierwszego, to wszystko dzieje się tak szybko i ta wasza uwaga tak skupia się w tym momencie na jednej karcie, że często nie zauważacie, co dzieje się wokół was i w pewnym sensie oczy was mylą. To jest trochę tak jak z tym filmem, który pokazywał Kamil Janina, gdzie nie zauważaliśmy tego, co dzieje się trochę w tle. I tak jest w bardzo wielu sytuacjach. W bardzo wielu sytuacjach nasze oczy nas mylą. Iluzji jest bardzo dużo. Na przykład, gdybym pokazał wam ten obrazek, no to część osób powie, że widzi tutaj 3 belki, część osób powie, że widzi 4 belki. Podobno niektóre osoby przed chwilą na korytarzu widziały Batmana. W bardzo wielu sytuacjach naprawdę oczy potrafią nas oszukiwać. I tak jak powiedział przed chwilą Grzegorz też, to nie jest w dużej części nasza wina, bo to w pewnym sensie wszczepiła w nas ewolucja. Ten gadzi mózg, to życie na sawannie tysiące, tysiące lat temu, kiedy musieliśmy walczyć o nasze przetrwanie, o nasze życie i nie było tak bezpiecznie jak teraz, sprawiły, że kiedy na przykład w krzaku obok nas coś się ruszało, widzieliśmy ruszające się gałęzie, to nie mieliśmy czasu się zastanawiać, czy to jest jakiś tygrys właśnie, który na nas wyskoczy, czy na przykład nasz kolega sobie urządził to i to ja w krzakach. Musieliśmy szybko podejmować decyzje, musieliśmy szybko wyciągać wnioski na podstawie tego, co widzimy, bo to decydowało o naszym życiu i przez to niestety często do dzisiaj zachowujemy się irracjonalnie, robimy rzeczy, których nie powinniśmy robić, czy podejmujemy decyzje, których nie powinniśmy podejmować, bo myślimy zbyt szybko i rzeczy, które widzimy, podpowiadają nam nam jakieś w pewnym sensie złe wnioski. I tę zależność zauważyli już dawno naukowcy, tylko taki naukowiec nie może powiedzieć, że zachowujemy się głupio, że zachowujemy się irracjonalnie, bo każdy by się na tego naukowca obraził, więc naukowcy wymyślili świetny eufemizm, nazwali to oszczędnością poznawczą. Czyli nie jesteś głupi, nie robisz irracjonalnych rzeczy, tylko jesteś oszczędny poznawczo. I to brzmi od razu lepiej i bardzo, moim zdaniem, bardzo uroczo. I ta oszczędność poznawcza w bardzo wielu sytuacjach, także w kontekście marketingowym, jest obecna w naszym życiu. I my tutaj wszyscy teraz siedzimy sobie w kinie, więc załóżmy, że jesteśmy świadkami dyskusji, w trakcie której jakaś para zastanawia się nad tym, na jaki film pójść. No i wiadomo, kobieta chce iść na jeden film, facet chce iść na inny film, wymieniają się argumentami. My sobie tej rozmowy słuchamy. I okazuje się, że z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia takiej postronnej osoby, która się przysłuchuje takiej dyskusji, dominującą czy ważniejszą w tej rozmowie osobę, za ważniejszą osobę uznamy nie tę, która ma lepsze argumenty, czy która ma lepszy styl wypowiedzi, czy która lepiej tę rozmowę prowadzi, tylko często uznajemy za ważniejszą tę osobę, która częściej skupia nasz wzrok i w psychologii, czy skupia częściej naszą uwagę. I w psychologii nazywa się to złudzeniem fokusowym, czyli ten taki właśnie jeden z przejawów oszczędności poznawczej, gdzie uznajemy za ważniejsze te rzeczy, które przyciągnęły naszą uwagę, a nie te rzeczy, które są faktycznie tej uwagi warte. I myślę, że to jest też jeden z powodów, dla którego Paweł Tkaczyk ma szansę wygrać w ogóle te zawody, bo w co drugiej prezentacji ktoś go wyświetla na slajdzie i ma darmową uwagę i musi być strasznie cholernie ważny, skoro co chwilę ktoś o nim mówi. Ale to działa oczywiście w świecie przyrody, w świecie marketingu. Również to zostało wielokrotnie udowodnione, że te produkty, które przyciągają naszą uwagę szybciej, skuteczniej, zatrzymują ją na dłużej, oceniamy lepiej, uważamy, że one są lepsze, ważniejsze, bardziej wartościowe. Czyli można powiedzieć, wysnuć taki trochę smutny wniosek, że wygrywa często nie ten, kto jest najlepszy, tylko ten, kto dłużej przyciąga naszą uwagę, szybciej, skuteczniej o tę naszą uwagę zabiega. I to w świecie przyrody, w świecie marketingu też ma swoje oczywiście jak najbardziej zastosowanie. Tylko jest jeden problem, bo to nie jest takie proste, że wystarczyłoby przyciągnąć uwagę, ją zatrzymać i wygrać, być tym najlepszym. Jeśli zastanowilibyśmy się nad uwagą i jakimś miernikiem tej uwagi, który moglibyśmy znaleźć, czyli tak zwany między innymi attention span, czyli ten wskaźnik, który mówi o tym, na ile czasu jesteśmy w stanie się skupić i skoncentrować, o czym też dzisiaj już wielokrotnie było wspominane, on spada. Kiedy wzięlibyśmy za początek rok 2000, kiedy zaczynała się era social media, kiedy zaczynała się era smartfonów, zaczynała się era powszechnego internetu, on wynosił około 12 sekund i w ciągu kilkunastu lat do dnia dzisiejszego spadł o 1/3 i obecnie szacuje się, że on wynosi praktycznie 8 sekund. I to jest mniej więcej tyle, ile wynosi świadomość złotej rybki, z której lubimy się czasami śmiać, że jej pojemność pamięci jest taka krótka i jej życie wynosi tylko 8 sekund, a okazuje się, że w praktyce często nasza uwaga wygląda w ten sam sposób, że przeskakujemy z jednej rzeczy do drugiej po sekundach i często nie pamiętamy, co robiliśmy minutę temu. I tutaj oczywiście to nie jest też czarno-biały temat, on ma dużo, dużo 50 w skali 50 odcieni szarości, można powiedzieć. I niektórzy się kłócą z tym, że dlaczego 8, dlaczego nie 7, jak to w ogóle obliczono i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście można by się nad tym zastanawiać. Natomiast najważniejsze jest to, i pewnie każdy, jak tutaj siedzi, się z tym zgodzi, że coś jest na rzeczy, że coraz więcej rzeczy, coraz więcej komunikatów, informacji walczy o naszą uwagę. Ta uwaga jest coraz bardziej rozproszona, a nam też się jest coraz trudniej skupić właśnie przez te na przykład włączone telefony, tablety i tak dalej, które mamy. Tylko że to wcale nie oznacza, że jesteśmy coraz głupsi i takich wniosków też moim zdaniem nie można wyciągać, bo jeśli skupilibyśmy się na głupocie właśnie dosłownie, albo na jej przeciwieństwie, czyli inteligencji, czyli tym jakby co możemy postawić w kontrze i z kolei w dalszym kontekście inteligencji mierzonej w formie testów IQ, to okazuje się, że kiedy przeanalizujemy ponad 200 tysięcy testów IQ przeprowadzonych na przestrzeni 64 lat w 48 krajach, to okaże się, że średni poziom inteligencji typowego człowieka tak naprawdę rośnie, rośnie liniowo i rośnie wyraźnie na przestrzeni tych 64 lat, wzrósł prawie o 20 punktów. I to się nazywa efektem Flynna, od nazwiska naukowca, który to jakby temu tematowi poświęcił dużo czasu i udowodnił nawet, że to się dzieje w mikroskali, nawet w ciągu kilkunastu miesięcy da się zauważyć wyraźne, istotne wzrosty ogólnego poziomu IQ. I oczywiście teraz każdy sobie myśli, dlaczego nie wiedziałem tego, kiedy moja mama mówiła, że nie mam się wymądrzać, ale też się zastanawiacie na pewno, co to daje nam w kontekście marketingu i po co ja o tym w ogóle mówię. Bo kiedy zaczniemy się bardziej zagłębiać w test IQ i zastanawiać, z czego mógłby się wziąć ten wzrost tego IQ, to dojdziemy do fajnych wniosków. Bo w testach IQ jednym z popularniejszych typów pytań, takich bardziej charakterystycznych, są tak zwane pytania dotyczące podobieństwa. Czyli pytania, gdzie mamy pustą budkę i mamy dopasować jakiś obrazek do jakiegoś ciągu, znaleźć jakiś wzór, jakiś powtarzający się schemat. I okazuje się, że za globalny i ogólny wzrost na przestrzeni lat IQ odpowiada nasza coraz lepsza zdolność rozwiązywania testów podobieństwa. Nasze umiejętności arytmetyczne wręcz się obniżają na przestrzeni lat, słowno-werbalne powiedzmy są na tym samym poziomie, ale to, że IQ nam rośnie, jakby wynika z wzrostu naszej inteligencji wizualnej, która z kolei wynika z tego, że jesteśmy właśnie dobrze codziennie w tym trenowani, ze smartfonem w ręku, z przeskakującymi obrazkami, gifami, emoji, coraz lepiej znajdujemy wzorce wizualne i można powiedzieć, że no jakby Sposób jakby myślenia wizualnego jest jakby coraz nam bliższy, jesteśmy w tym coraz lepsi. Czyli można powiedzieć, że faktycznie zmienia się świat, zmienia się nasza uwaga, zmienia się ilość informacji, z którymi musimy walczyć, ale to nie znaczy, że my jesteśmy coraz głupsi i coraz bardziej rozproszeni, tylko też dostosowujemy swój sposób myślenia do tego, żeby sobie z tym poradzić i jak widać, jesteśmy praktycznie w tym coraz lepsi. I ten jakby wizualny sposób myślenia znajduje odzwierciedlenie w różnych aspektach, w różnych kontekstach, również w marketingu. Bo jakbyśmy na przykład przeanalizowali najszybciej rosnące sieci społecznościowe w ostatnich latach, to one są albo głównie wizualne, jak Pinterest, Tumblr czy Instagram, albo deklarują, że chcą być w dużej części wizualne, jak na przykład Facebook, który to wprost deklaruje. Specjaliści z Cisco szacują, że już w przyszłym roku ponad 80% ruchu łącz internetowych będzie zajęta przez treści wizualne, w tym głównie wideo. Niektórzy tutaj widzą znowu problem i widzą czarne scenariusze, mówią, że nasza cywilizacja zatoczyła koło, że zaczęliśmy od języka obrazkowego, teraz mamy wszędzie emoji, wszędzie mamy gify i wracamy do komunikowania się obrazkami. Tylko mi się wydaje, że problem, czy jakby geneza tej sytuacji jest zupełnie inna, bo kiedyś nie znaliśmy innego sposobu komunikacji, dlatego tak utrwaliliśmy jakieś informacje, a teraz uznajemy, że w otaczającym nas świecie, w warunkach, które mamy, ten sposób komunikacji jest najlepszy, bo jest szybki, skuteczny, sugestywny, pobudzający naszą wyobraźnię i tak dalej. I ja nie widzę tutaj problemu, ja widzę tutaj dużą szansę dla typowego marketera, czy dla osoby, która chce dotrzeć skutecznie z jakimkolwiek komunikatem do swojego odbiorcy. Tylko moim zdaniem jest jeden zasadniczy warunek, o którym chciałem wam powiedzieć, że nie możemy komunikacji wizualnej traktować jako takiego kwiatka do kożucha, jako tej rzeczy, którą będziemy oceniali tylko w kategoriach ładne, brzydkie, jakiego uładniacza naszych treści, czegoś, co ma wyłącznie jakieś kryteria estetyczne. Moim zdaniem za komunikacją wizualną stoi znacznie szerszy kontekst i przynajmniej czterech rzeczach komunikacja sprawdza się dużo lepiej i o tych czterech rzeczach wam chciałem teraz powiedzieć. I zaczęliśmy tę prezentację od uwagi, więc na uwadze teraz też rozpocznę, bo badania eye trackingowe, czyli badania, które analizują ruchy gałek ocznych, pokazują, że wizualne elementy grafiki, infografiki przyciągają nie tylko szybciej uwagę, szybciej, lepiej, skuteczniej, ale też na dłużej tę uwagę zatrzymują. Czyli te same treści, które pokażemy wizualnie versus treści, które pokażemy tekstowo, sprawdzają się lepiej w formie wizualnej, na dłużej po prostu osoba spędza więcej czasu, żeby je oglądać. A przed chwilą powiedzieliśmy sobie, co dla nas znaczy, że ktoś długo patrzy na nasze treści i poświęca swoją cenną uwagę na nasze informacje. Po drugie, Oczywiście każdy chce, żeby nasze treści były udostępniane, podawane dalej. Zastanawialiśmy się na jednej z poprzednich prezentacji, jak zrobić tego wirala. I na przykład specjaliści z BuzzSumo, którzy przeanalizowali ponad milion różnych treści w internecie, artykułów, wpisów na blogach, zauważyli, że te najchętniej udostępniane mają jakąś formę infografiki, wizualizacji, są w dużej części wizualne, podbudowane obrazem. Wizualizacje, grafiki chętniej też podajemy dalej, chcemy się nimi dzielić. I po trzecie, jakbyście teraz zastanowili się, co robiliście 5 minut temu, co robiliście wczoraj, co robiliście rok temu, to przed oczami stoją wam głównie obrazy, prawda? Robi się dosłownie wręcz taki pokaz slajdów, wyświetlają się wam jakieś zdjęcia, można powiedzieć. I oczywiście pamiętamy dźwięki, pamiętamy zapachy, ale nasza pamięć jest głównie wizualna. I badania pokazują, że gdybym teraz wam pokazał kilkanaście wyrazów i poprosił za 3 dni, żebyście mi te wyrazy powtórzyli, to powtórzycie mi mniej więcej 10% tylko tych wyrazów. Ale gdybym wam pokazał kilkanaście zdjęć, piktogramów, symboli, jakiś inny grafik, to jesteście w stanie przypomnieć sobie po 3 dniach nawet 65% tych informacji. Informacje wizualne znacznie łatwiej, skuteczniej trafiają do pamięci. I oczywiście jak wszyscy tu siedzimy, jesteśmy marketerami, chcielibyśmy, żeby nasze informacje były łatwiej zapamiętywalne, żeby przyciągały uwagę, żeby zatrzymywały ją na dłużej i żeby ktoś miał ochotę podać ją dalej i dzielić się tymi treściami ze swoimi znajomymi. Ale jest też czwarta rzecz, o której z której sobie rzadziej zdajemy sprawę i rzadziej myślimy, ale moim zdaniem ona jest równie potężna, jak nie potężniejsza. I gdybyśmy sobie wyobrazili jedną rzecz, i teraz panie proszę i przepraszam z góry, że jeśli to będzie tortura, ale żebyśmy wyobrazili sobie, że jesteśmy facetem i podchodzi do nas na ulicy jakaś piękna, młoda, atrakcyjna dziewczyna i pyta nas o drogę, o wskazanie jakiegoś miejsca w mieście, to oprócz ściągnięcia brzucha, to co zrobimy? Pokażemy jej tę drogę, prawda? Powiemy, gdzie ona jest, będziemy z uśmiechem, pełni ochoty pokazywać, gdzie tą drogę może odnaleźć. Ale kiedy <clears throat> po 3 minutach podejdzie do nas druga młoda kobieta, równie atrakcyjna, równie piękna, ale ona pokaże palcem 4 dresiarzy, którzy stoją 100 metrów obok i powie, że oni ukradli jej telefon i zapyta, czy pomożemy odzyskać ten telefon, no to my zaczynamy wtedy chrząkać, wtedy przypominamy sobie, że mamy zupę na gazie, że musimy dziecko z przedszkola odebrać i nie jesteśmy tacy chętni jak wcześniej. I faktycznie badania pokazują, że facet postawiony w takiej sytuacji tylko w 20% tych facetów decyduje się pomóc tej dziewczynie i stanąć naprzeciwko tych, powiedzmy, dresiarzy. Natomiast jest jedno pytanie i jedna rzecz, która sprawia, że z tych 20% nagle robi się 40% i ona w ogóle nie jest związana z tą dziewczyną, która pyta o pomoc w kontekście tego telefonu, tylko jest związana z tą dziewczyną, która pyta o drogę. Bo okazuje się, że kiedy ta dziewczyna pierwsza pyta nie o przypadkową ulicę, nie o przypadkowe miejsce, tylko o ulicę Świętego Walentego, to w przypadku drugiej dziewczyny i drugiego pytania większa część facetów decyduje się udzielić jej pomocy i decyduje się interweniować. No bo to w psychologii nazywa się torowaniem, czyli sytuacją, w której jakieś określone pytania, sygnały, komunikaty, inne bodźce wpływają na nasze decyzje w momencie późniejszym. I to jakby pytanie o ulicę Świętego Walentego nakierowuje myślenie takiego typowego faceta na takie bardziej konteksty, powiedzmy nawet seksualne, budzą się jego hormony, on zaczyna być bardziej oszczędny poznawczo, zaczyna udawać samca alfa dużo chętniej. I to torowanie udowodniono w bardzo wielu różnych eksperymentach. Na przykład ten kelner, który na paragonie zostawi uśmiechniętą buźkę, napisze ją długopisem, statystycznie dostaje wyższe napiwki niż ten kelner, który tego nie zrobi. Będąc kelnerem nie opłaca się nie rysować takiej buźki, można w pewnym sensie powiedzieć. I no jakby w perswazji to ma jednoznaczne przełożenie, bo specjaliści od perswazji, no właśnie z profesorem Cialdinim na czele, zauważają, że ona się dzieje tak naprawdę na dwa etapy. Na ten etap właśnie perswazji, w którym prosimy kogoś, namawiamy, zachęcamy, żeby kupił, polubił, zarejestrował się, zostawił swoje dane i tak dalej, ale on jest poprzedzony etapem preswazji, czyli takim przygotowywaniem fundamentu, robieniem gruntu pod tą późniejszą decyzję. I tutaj w grę wchodzą często rzeczy podświadome, takie, które torują nastawienie tego odbiorcy na tą perswazję, która nastąpi później. Mówi się, że często ten odbiorca podejmuje decyzję, zanim my w ogóle go o coś poprosimy, bo określone sygnały, bodźce, pytania, skojarzenia no, nakierowują jego uwagę na określone nastawienie w stosunku do nas, do tych naszych decyzji, które chcemy, żeby on podjął. I oczywiście my nie mamy z reguły czasu ani możliwości, żeby wysyłać pięknych, młodych dziewczyn, które zadają odpowiednie pytania naszym odbiorcom. Czasami mamy mało czasu, możliwości do tego, żeby ten jakby torować myślenie tego naszego odbiorcy i wtedy treści wizualne sprawdzają się doskonale. Czy to w formie głupiej buźki na paragonie, czy w formie bardziej zaawansowanych, jak chociażby kolory, kształty, określone symbole. One już potrafią otworzyć naszego odbiorcę na określone decyzje, nastawić jego myślenie w określony sposób. I jak mówi Tomasz Hajto, to są te detale, może to jest ta truskawka na torcie, ale warto o takich rzeczach myśleć. I jest taki fajny eksperyment, który przygotowała chińska ilustratorka, on się nazywa Chineasy i ten eksperyment mówi, czy ta ilustratorka w ramach tego eksperymentu stara się uczyć języka chińskiego w ten sposób, że rysuje jakieś kształty, kolory, symbole na wyrazach z języka chińskiego, żebyśmy my byli w stanie te wyrazy zrozumieć. I mi się ten eksperyment bardzo podoba z wielu powodów, ale wydaje mi się również dobrą metaforą tego, czym jest komunikacja wizualna. To jest też taki język który oferuje nam określone korzyści, który możemy wykorzystywać do tego, żeby się komunikować z naszym odbiorcą właśnie w tym zmieniającym się świecie, w tym świecie, który mamy dzisiaj, świecie bardzo dużej konkurencji informacyjnej, świecie rozproszonej uwagi naszych odbiorców. Więc chciałem was zainspirować do tego, żebyście komunikację wizualną właśnie potraktowali jako szersze narzędzie, które potrafi sprawić, że jesteśmy lepiej zapamiętani, że te nasze treści są chętniej udostępniane, które sprawia, że no gdzieś tam tę uwagę na dłużej przyciągamy. Także tyle ode mnie. Bardzo wam dziękuję.